W tym roku szkolnym naukę rozpoczęły dwie klasy pierwsze. Jednak dzieci, zanim stały się pełnoprawnymi członkami szkolnej społeczności, musiały zaprezentować zdobyte wcześniej umiejętności podczas specjalnego programu artystycznego.
Jestem Kasper Wesoły, bo wreszcie przyszedłem do szkoły. Dobre stopnie dostaję, bo pracuję wytrwale. Jestem Marysia Nieśmiała. Szkoła dla mnie jest wspaniała. Czytać mogę, ile chcę. Pani za to chwali mnie. Ja jestem Hania, szczęśliwa bardzo dzisiaj. W klasie siedzę cichutko, literki piszę powolutku. Jestem Nikola, dbam o czyste ręce, zeszyty i książki, słowem znam swoje szkolne obowiązki. Nazywam się Szymon, znam już wszystkie szkolne obowiązki. Uczę się pilnie i dbam o swoje zeszyty i książki. Na imię Zuzia mam i taką radę wszystkim dam. Na zajęciach często zgłaszać się trzeba, wtedy problemów z nauką nie ma. A ja na imię Dominik mam i tą radę dzieciom dam. W szkole się nie skarży i nie biegam, chociaż do tego namawia cię kolega. Kaja na imię mam i coś powiem wam. Ładnie piszę, dobrze czytam i o wszystko panią pytam.
Dzieci w swoim przedstawieniu pokazały to, czego się nauczyły przez ostatnie 3 tygodnie uczęszczania do szkoły podstawowej imienia Żołnierzy Sybiru. Jak wszyscy widzieliśmy, było to bardzo piękne, przygotowane przedstawienie. Dzieci się bardzo starały i wyszło im świetnie.
Po części artystycznej odbyło się uroczyste pasowanie na ucznia.
Pasuję ciebie na ucznia pierwszej klasy.
Obiecuję uroczyście, będę starał się być dobrym, odważnym i uczciwym człowiekiem.
Ślubujemy!
Będę strzec honoru i dobrego imienia szkoły.
Ślubujemy!
Będę szanował nauczycieli, pracowników szkoły, rodziców, kolegów i koleżanki.
Ślubujemy!
Będę sumiennie wypełniał obowiązki ucznia.
Ślubujemy!
Będę się uczyć tego, co piękne i mądre.
Ślubujemy!
Będę szanować pracę swoją i innych ludzi.
Ślubujemy!
Będę dbał o otaczającą przyrodę, żeby świat był zawsze piękny.
Ślubujemy!
Będę kochał swoją ojczyznę. Chcę wyrosnąć na dobrego Polaka.
Ślubujemy!
Spotkaliśmy się dzisiaj w zespole szkolno-przedszkolnym w Lubawce na pasowaniu uczniów klas pierwszych. Do szkoły podstawowej imienia Żołnierzy Sybiru w Lubawce uczęszcza 43 uczniów. Są dwie klasy, pierwsza A i pierwsza B.
Każdy z nowych uczniów otrzymał prezent.
Były prezenty, które zafundowali rodzice. Prezenty są to kuferki, w których uczniowie znajdą wszystkie potrzebne rzeczy do tego, aby działać przez pierwszą, drugą i trzecią klasę. Tam są również odblaski, które będą do plecaków doczepiane.